Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przyjechaliśmy dzisiaj do Trier, jesteśmy w galerii handlowej, więc trzymajcie kciuki, żeby się udało, bo potrzebuję parę rzeczy. Pytanie, czy je dzisiaj tutaj dostanę, a więc zapraszam na tego vloga ze mną.
Chciałam Wam pokazać, co zakupiłam w galerii. Słuchajcie, to było normalnie hardcore. Chodzisz po sklepach i no nie powiem, że takich tańszych i nic nie było. A jak było, to taka beznadzieja, że szkoda gadać. I udało mi się tą marynarkę, ten żakiet kupić w New Yorkerze, jak się nie mylę. Dobrze powiedziałam chyba. Tu jest na taką haftkę, nie ma żadnych guziczków i bardzo mi się to spodobało. Nie wiem tylko, czy te kieszonki to jest taka, wiecie, atrapa, czy nie. No nieważne. Potrzebowałam, kupiłam, I to najważniejsze, że to już jest. I oprócz tego i jeszcze, słuchajcie, kupiłam takie body. Nie wiem, czy będę w tym chodzić, czy nie, ale tak jakoś mnie zauroczyły te bufki z takimi tutaj kwiatkami, więc wzięłam. I co? I to by było na tyle. Słuchajcie, nie będę tego przymierzać. Ja już się przebrałam, zobaczcie, w moje dresiczki, żeby było mi wygodnie. Mogliście zobaczyć, jak młodzież na rzece uczyła się jeździć na nartach wodnych. Oczywiście zjedliśmy sobie dobre jedzonko. No i z różnymi tam, wiecie, sukcesami im tam to wychodziło. Ja się tylko zastanawiam, czy rodzice mają wszystkie klepki w głowie w taką pogodę, w zimnej wodzie, żeby oni uczyli się na tych nartach wodnych jeździć. No troszkę moim zdaniem nie za bardzo, no ale każdy musi sobie na to pytanie odpowiedzieć, a zwłaszcza rodzice. Chciałam Wam pokazać, co ostatnio sobie zamówiłam. Są to takie perfumki. Tutaj przyniosłam do pokazania, do porównania z Made in Lab. Może wezmę je, postawię w ten sposób, będzie lepiej widać. Zobaczcie, tu jest taka bardziej kwadratowa ta buteleczka większa, a tutaj są mniejsze. Skłoniło mnie to, powiem szczerze, do zakupienia, że gdybym gdzieś wyjeżdżała, no to mogę sobie wziąć, nie zajmuje tak dużo miejsca, no i wagowo również. Jedynie co mi się nie podoba, to to, że tutaj zobaczcie, na tym flakonie z Made in Lab jest piękna taka duża etykieta. Powiem Wam, na ich stronie, jak oglądałam, również ta etykietka była większa. No przyszło tak jak przyszło. Taki bym powiedziała spory minus, no bo estetycznie to tak wizualnie nie wygląda. No ale już nie czepiajmy się szczegółów. Lepiej, żeby było no tak niż wcale. Oczywiście można zakupić perfumetki i wziąć z większych flakonów do tych perfumetek i ze sobą na podróż. Czyli tak, jestem zadowolona i nie jestem zadowolona. Chciałam wypróbować inną firmę, kupiłam. Jeśli chodzi o zapach, mi odpowiada. Wiadomo, że to nie są oryginały, ale bazowane na oryginalnych perfumach. Więc czy polecam? Jak już wspomniałam, i tak, i nie. Ale wybór zostawiam dla Was. Gdzieś tutaj wkleję Wam zaraz zdjęcie, jak wyglądały te perfumy na ich stronie, gdy zamawiałam. I będziecie wiedzieli, o co mi chodzi z tą etykietą.
To teraz tylko jeszcze jakąś kawusię zrobię albo herbatkę. No i dzisiaj nic. Telewizor, ewentualnie jakieś krzyżóweczki i na tym zakończę ten dzień. A propos moich zakupów, jeszcze wszystkiego nie kupiłam to, co potrzebowałam, bo potrzebowałam jeszcze spodni lub spódnicy. Spodni było oczywiście pełno, ale wszystkie były takie proste nogawki, szerokie. Nie wiem, jak to jest, no przecież nie każdemu jest ładnie w takich spodniach, a sprzedawcy sprowadzają tylko wszystko na jedno kopyto. No trudno, może jeszcze gdzieś tam dostanę. A jeśli chodzi o ten dzień, to powiem tak, z jednej strony jestem zadowolona, z drugiej strony wykończona, bo ja nie lubię chodzić po sklepach, to znaczy nie. Lubię od czasu do czasu zrobić, kiedyś robiłam takie wypady z córką czy z moją koleżanką Moniką, dajmy na to do Saarbrücken, na taki cały dzień. No, na koniec już byłyśmy wykończone, ale zadowolone, bo coś tam można było sobie wypatrzyć. No ale z ręką na sercu powiem Wam, że to jest męczące. To jest męczące, także mój mąż miał przerażenie w oczach, że będzie musiał chodzić ze mną od sklepu do sklepu i sprawdzać, ale po tym, jak już powiedziałam, już dalej nie szukam, biorę to, co mam, co już widzieliście. To aż się zdziwił, że to tak szybko wyszło, ponieważ ja tylko szukałam tego, co potrzebowałam, a nie chodziłam i przeglądałam, czy może coś tam upoluję. Więc tak to wyszło. Dobrze, nie przedłużam. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. No i co? Widzimy się w następnym vlogu. Mam nadzieję, że nastąpi to już niebawem. A więc do zobaczenia. Cześć.